Pomimo silnie niesprzyjających warunków pogodowych drużyna Oldboyów Górnika Zabrze zmierzyła się w meczu towarzyskim z przedstawicielami Wojska Polskiego. Zapoczątkowana w tym roku tradycja ma na celu wspomnienie powstań śląskich i postaci kapitana Roberta OSZKA.
Wydawałoby się, że przy tej pogodzie nie odbędzie się żaden mecz, a jednak drużyna Oldboyów Górnika Zabrze towarzysko zagrała przeciwko przedstawicielom Wojska Polskiego.
Zorganizowaliśmy spotkanie towarzyskie pomiędzy oldboyami Górnika Zabrze oraz przedstawicielami Wojska Polskiego garnizonu w Gliwicach, upamiętniając rocznicę Powstań Śląskich oraz kapitana Roberta OSZKA, urodzonego przy ulicy Roosevelta, kapitana Marynarki Wojennej i dowódcę w trzecim Powstaniu Śląskim.
Ja jestem bardzo zadowolony z takiej inicjatywy, ponieważ kapitan Oszek jest jednym z patronów naszego pododdziału. Jak wiemy, bardzo ciekawa, interesująca postać, no, która będąc marynarzem działała na pojazdach specjalnie przystosowanych. Jest to tym bardziej dla nas takie bardzo związane z tradycją. W związku z tym no, nic tylko się cieszyć. Szkoda, że pogoda może nie jest najlepsza, ale przede wszystkim pokazujemy to, że jesteśmy na śląskiej ziemi i szanujemy naszą tradycję.
Wynik w rozgrywce nie grał istotnej roli. Najważniejsza była towarzyska rywalizacja oraz upamiętnienie tematu spotkania. Pomysł cieszył się na tyle dużym zainteresowaniem, że w następnych latach zostanie on na stałe wpisany w kalendarz wydarzeń sportowych.
No nie ukrywam, że to tutaj też inicjatywa moich żołnierzy oddolna była, więc tym bardziej jestem zadowolony, że szanują tę tradycję i chcą upamiętnić właśnie te nasze tradycje.
Trudno zapoczątkować coś, tylko żeby to było incydentalne, więc zapewniam, że to będzie wpisana stała pozycja w naszym rocznym kalendarzu imprez.
A więc nic tylko czekać na kolejne mecze i tym razem może przy nieco lepszej pogodzie.